Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku pokażę wam pierwszy tom wielkiej kolekcji Terry'ego Pratchetta. Czy ja chyba nie powinienem mówić, że to jest wielka kolekcja Terry'ego Pratchetta, tylko to jest po prostu kolekcja świata dysku. Nie słuchajcie się mnie, nie znam się, poprawiajcie mnie jak coś w komentarzach, jak zwykle. Straż, straż. To jest pierwszy tom i ja jako wielki specjalista od Terry'ego Pratchetta nie przeczytałem ani jednej książki kiedykolwiek, ale właśnie dlatego się zainteresowałem tematem, a że ja i tak niczego nie czytam i nie oglądam, ja tylko, ja tylko pokazuję i unboxuję. <laughs> To postanowiłem wam pokazać, jak się prezentuje to pierwsze wydanie, jeśli byś, bylibyście zainteresowani tym tematem. Pierwszy tom to tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, cała kolekcja z tego co widzę ma mieć czterdzieści tomów, które będą wychodzić co dwa tygodnie. Tak, nie widzę żadnych odstępstw od tej normy, więc będą wychodzić co dwa tygodnie aż do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc jeśli chcecie zbierać tę kolekcję, to, to macie już zaplanowany swój harmonogram zbierania do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ale dobra, w każdym razie sama powieść jest wydana w twar-, oczywiście w twardej oprawie, ale okładka jest śliska, matowa, nie jest błyszcząca, nie ma żadnych też elementów lakieru wybiórczego. Zajrzyjmy sobie do środka, mamy Mamy powieść oczywiście <laughs> z różnymi graficzkami tam na początku, z różnymi rysunkami oczywiście na początku. Sama pierwsza książka ma około czterysta stron, no może troszkę poniżej, tak około trzysta osiemdziesiąt stron. Tutaj mamy zapowiedź tomu drugiego, który będzie w sprzedaży od dziesiątego listopada, który zresztą już jest w sprzedaży, <laughs> ale wybaczcie, ja jeszcze go nie mam w swoich rękach i nie będę pokazywać wam przynajmniej, wiecie, w najbliższym czasie zbierania dalszych tomów tej kolekcji, ponieważ chciałem w ogóle zapoznać się z pierwszą książką. Mamy też ofertę prenumeraty oraz zapowiedź, w sumie to nawet mamy zapowiedź wszystkich tomów już tej serii, aczkolwiek <laughs> nie wydaje się, że to już jest tego aż tak dużo, ale tak, to jest czterdzieści tytułów. Papier jest taki troszkę bardziej żółty, matowy, ale nie tak żółty jak Muminki, ale wydanie całkiem solidne.
Halo?
Cześć Natalia, możesz gadać? Mam do ciebie kilka pytań. Czym różni się ta nowa, to nowe wydanie kolekcji Pratchetta od jakichś poprzednich wydań, które miałaś?
Yy, tych poprze- czyli te poprzednie wydanie, które mam jakby też w kolekcji, to ono miało dużo mniejszy format. Natomiast te, które ja standardowo mam i kolekcjonuję od lat, yy, to ono po prostu jest yy, no, wydawane w miękkiej oprawie i tak trzeba sobie kupować o, osobno te tomy i one nie mają tych grzby. Te grzbiety się wszystkie od siebie różnią, każdy jest trochę z innej parafii, a te teraz w tej nowej kolekcji, no to wiadomo, one będą robić yy, obrazek, więc w sumie to jest to.
Mhm. Ale była wydawana, ile lat temu była wydawana ta ostatnia kolekcja?
Powiem ci, że nie pamiętam. Jakiś ładnych parę, parę lat temu, z pięć lat temu, coś takiego.
I mówisz, że ten to nowe wydanie jest bardziej pełnoformatowe niż tamta poprzednia kolekcja.
Tak, tak, jest bardziej pełnoformatowe i, i wygląda, no jakby też wydany jest lepiej, bo mam, miałam w ręce ten pierwszy tom, jest zdecydowanie lepiej wydany.
Dziękuję ci bardzo, Natalia, za, za twój wkład w film.
<laughs> Nie, nie ma sprawy. <laughs> Pozdrawiam serdecznie widzów kolekcjonera, tak.
<laughs> Bye. To była Natalia, która była wielką fanką Terry'ego Pratchetta, więc usłyszeliście od niej kilka opinii na temat tego wydania, bo też miała je w swojej ręce. Zerknijcie na Hype Train, ponieważ tam Natalia się więcej oczywiście udziela. <laughs> Link w opisie do Hype Trainu, jak zwykle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcecie kupić tomy tej kolekcji, to możecie kliknąć w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Jeśli powinienem coś wiedzieć na temat tej kolekcji, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Chętnie przeczytam wasze opinie i komentarze. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.